Dzień dobry. W tym krótkim wideo chciałbym pokazać Ci dwa skuteczne lejki sprzedażowe, które zaplanowane w mądry sposób znacząco zwiększą przychody w Twojej firmie, w branży fitness i nie tylko. Ja się nazywam Kamil Parol, jestem trenerem, dietetykiem, założycielem agencji marketingowej Fit five Marketing oraz właścicielem grupy Fit five Polska, czyli grupy trenerów dietetyków na terenie Warszawy oraz Gdańska. Ten lejek przede wszystkim stale i przewidywalnie pomaga nam generować około dwieście tysięcy przychodów dla Artura Kaufa i jego kursów online. W ciągu sześciu dni podczas naszej kampanii dla grupy Fit five Polska wygenerował ponad czterdzieści pięć zapytań na treningi personalne. Zarobił dwieście pięćdziesiąt tysięcy w ciągu czterdziestu pięciu dni dla mojego autorskiego kursu Pośladki jak melony, czyli kursu głównie skierowanego dla kobiet. Pomagają utwierdzać w przekonaniu słusznego wyboru klienta Big Mike'a, czyli Michała Mikulewicza, że jest dobrym trenerem online i lead kwalifikowany spada nam nawet do czterech złotych za kontakt. Budują bazę klientów dla Patryka Słowika, który jest naszym klientem w pakiecie Biznes. Patryk buduje swoją grupę trenerów na terenie Lublina. Generują stałe zapytania dla Adama Piwko, Mateusza Drzewnego, Studia M S oraz Przemka Szcześniaka, czyli głównego reprezentanta firmy Mój Catering oraz wielu innych klientów naszej agencji. Mamy mało czasu, więc zapraszam Cię do środka. Jeżeli chodzi o szkolenie, poruszymy dzisiaj dwa tematy, mianowicie temat lejka autowebinaru oraz lejka V S L-a, czyli Video Sales Later. I rozpoczynając od początku, kim jestem, dlaczego mam czelność w ogóle mówić o tym, jakie to są lejki, jak działają i dlaczego warto lub nie warto je stosować oraz w jakich przypadkach. Mianowicie, tak jak mówiłem na początku, jestem trenerem personalnym, dietetykiem, który swoje początki miał już prawie osiem lat temu, siedemset pięćdziesiąt złotych pierwszej wypłaty. Piękne początki w branży fitness. Był to okres pracownika etatowego na własnej działalności, brak produktów cyfrowych, brak wiedzy na temat marketingu i sprzedaży. Po prostu pozyskiwałem ludzi swoją szczerością, pytając co u nich oraz po prostu pomagając im podczas treningu. Mianowicie jakiś czas później, kiedy rozpocząłem pracę nad sobą, rozpocząłem produkcję pierwszych produktów, całe szczęście nieudanych kampanii marketingowych różnych produktów, które po prostu wyszły na światło dzienne, ale nikt ich nie kupił. Nauka, praca, ryzyko, aż do pierwszej skuteczniejszej kampanii sprzedażowej, która wygenerowała mi ponad dwadzieścia tysięcy sprzedanych egzemplarzy mojej książki. Był to okres pandemii, ja się wstrzeliłem dość dobrze, ponieważ książka polegała na treningu domatora. Był to świetny czas, podczas kiedy siłownie były zamknięte. Był to również okres, kiedy moja kariera nosiła nazwę tak zwanej Zosi Samosi, czyli wszystko robiłem sam. Nauka, praca, dalsze ryzyko, aż do pierwszych kampanii, kampanii online oraz targów F I W E, na którym mogłem się podzielić swoimi przemyśleniami oraz wiedzą na ten temat. Jestem wdzięczny za zaproszenie organizatorom F I W E, zauważenie mnie przede wszystkim. Na tamten moment, jak z perspektywy czasu uważam, miałem małą wiedzę, ale jak widać wystarczająco, żeby się móc tym podzielić. Co najważniejsze, była to wiedza praktyczna. Natomiast pieniądze, które przeznaczałem na marketing, były regularnie tracone, bo tak naprawdę jeżeli ktoś chce zarobić sto tysięcy złotych, niech się nie zdziwi, że straci dziesięć po drodze. Jeżeli ktoś celuje miliona, no to prawdopodobnie sto tysięcy musi stracić. Jeżeli dziesięć milionów, no to sto tysięcy również trzeba być gotowym oddać. Mianowicie to są pieniądze zainwestowane tak naprawdę w twoje błędy i naukę, Nie są to koszty, jak niektórzy błędnie to postrzegają. I teraz jeszcze więcej problemów, wątpliwości, pierwsze większe porażki, ale również sukcesy i realia pracy z ludźmi. To okres, który nauczył mnie przede wszystkim słów lider, praca zespołowa, jak również pomógł otworzyć grupę Fit five Polska w Warszawie, w Gdańsku oraz online. Mianowicie ta grupa została również opatentowana na nasze programy, czyli pakiet biznes, jak również franczyzę Fit five Marketing w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w którym to od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku skutecznie pomagamy naszym klientom, czyli trenerom, dietetykom, studiom, właścicielom siłowni, jak również podmiotom branży fitness rosnąć. I teraz rozpocznijmy nasz webinar, a mianowicie nasze szkolenie. Żaden lejek nie zadziała, jeżeli jesteś nieautentyczny. Jeżeli jesteś trenerem, który na ten moment tak naprawdę nie ma żadnych dowodów słuszności, nikt o tobie nie słyszał, nie przepracowałeś swojego czasu, polecam ci wrócić do początku i zacząć jeszcze raz, żeby to doświadczenie zebrać. Żaden lejek nie zadziała, jeżeli brakuje ci dowodów słuszności, czyli tak jak powiedziałem w pierwszym slajdzie, jeżeli nie masz konkretnych wyników, którymi możesz się pochwalić, niestety, ale będzie ciężko cokolwiek sprzedać. Żaden lejek nie zadziała, jeżeli twoja oferta nie jest atrakcyjna. Skończyły się czasy, kiedy siedzenie na piłce ze swoim podopiecznym, umilanie mu czasu oraz plan treningowy w Excelu wystarczył. Na ten moment ludzie po pierwsze mają dostęp do wiedzy, czyli nie są już tak ograniczeni, jeżeli chodzi o nowinki ze świata fitness. Każdy jest na ten moment w ciągu trzydziestu sekund zweryfikować w czacie G P T, czy mówisz prawdę, czy nie, i wymagają czegoś więcej. Dlatego też modne robią się grupy trenerów, jak również projekty, które działamy po prostu w kolaboracji. Żaden lejek nie zadziała, jeżeli chcesz tylko zarobić pieniądze. Jeżeli nie masz poduszki finansowej, nie masz zabezpieczenia lub twoją główną motywacją są pieniądze, będzie to widać, będzie to czuć, będziesz popełniał też błędy, będziesz po prostu liczył na zyski, nie dopracowując produktu, nie dopracowując drogi sprzedaży tego produktu oraz będziesz nieskuteczny. Żaden lejek nie zadziała, jeżeli nie umiesz sprzedawać. Umiejętność sprzedaży jest niczym innym jak skillem, który można trenować. I teraz wróćmy do genezy marketingu. Czym jest marketing? To jesteś ty. Po drugiej stronie morza potrzeb, konkurencji oraz tego wszystkiego, co twój klient widzi, to jest rynek. I teraz to jesteś ty, to jest twój klient, to jest cały rynek, a na tym rynku pływają trzy luźno osadzone deski, mianowicie zainteresowanie, zaufanie i zapytanie. I teraz ty musisz jakimś cudem znaleźć się tutaj. Musisz przejść do twojego klienta. I teraz pierwszym strzałem, pierwszym momentem, w którym, którym będzie tak naprawdę w skutecznym marketingu, jest zainteresowanie. Zainteresowanie generuje się za pomocą właśnie reklamy, za pomocą e, kreacji reklamowej, czyli nie wiem, wideo, grafiki, za pomocą może kanału na YouTubie, być może byłeś w telewizji, być może byłeś w gazecie, w jakiś sposób wygenerowaliśmy zainteresowanie Twoją osobą i Twój klient zwrócił na Ciebie uwagę.
Dalszym krokiem, czyli żeby przejść z deski zainteresowania do zaufania, żeby postawić ten drugi krok, trzeba osiągnąć zaufanie tego klienta. Co generuje zaufanie? Tak jak już wcześniej powiedziałem, może być to kanał na YouTubie, może być to Twoja strona, która jest wypełniona dowodami słuszności, może być to polecenie, czyli ktoś kiedyś powiedział o Tobie dobre słowo, ten klient to pamięta i już tutaj ta bariera została złamana. Polecenie jest najsilniejszą tak jakby metodą na złamanie obiekcji wobec Ciebie. Jeżeli ktoś ważny dla Ciebie powie, że poleca specjalistę X za Y, no to Z będzie już tylko formalnością. Natomiast okej, skupmy się. Reklama była skuteczna. Wybrałeś odpowiedni kanał, wybrałeś odpowiedni model oraz wybrałeś odpowiedni komunikat, zdobyliśmy zainteresowanie, zdobyliśmy zaufanie, wchodzimy do zapytania. I tym zapytaniem może być rozmowa sprzedażowa, może być wymiana wiadomości, może być wymiana jakiejś tam korespondencji, może nawet listy do siebie piszecie. Natomiast to jest moment, w którym sprzedajesz. I teraz, kiedy zapytanie pójdzie dobrze, Twój klient jest razem z Tobą, czyli Ty przeszedłeś przez cały rynek, pozyskując Twojego klienta. Natomiast jeżeli w marketingu coś nie gra, czyli powiedzmy nie gra moment zainteresowania, on Ci po prostu nie zobaczy. Jeżeli generujesz dobre zainteresowanie, czyli jest wokół Ciebie szum, jesteś widoczny, ale nie masz powodów, żeby Ci zaufać, Twój klient również do Ciebie nie dojdzie. Natomiast jeżeli pierwsze gra i drugie gra, ale nie potrafisz sprzedawać, czyli zadajesz nieodpowiednie pytania, być może nie jesteś aktywnym słuchaczem, być może nie wyłapujesz tych potrzeb, niestety to też się nie uda i klienta nie pozyskasz. Każdy z tych elementów musi grać. I to jest w skrócie marketing. Ok, wiemy, czym jest marketing i teraz w skrócie skąd wiem, że te lejki po prostu będą działać. Sprzedałem swój kurs pod tytułem Pośladki jak melony na kwotę ponad dwudziestu, dwustu, przepraszam, pięćdziesięciu tysięcy netto. Razem z innymi klientami wygenerowaliśmy ponad dwa miliony ze sprzedaży samych kursów, czy to za pomocą V S L-a, czy to za pomocą autowebinaru. I teraz zmiana C T A w naszym autowebinarze Pośladki jak melony spowodowała, że wygenerowaliśmy ponad czterdzieści pięć zapytań. Jak to zrobiliśmy? Ten sam webinar na temat pośladków, zmieniliśmy końcówkę, w której nie sprzedawaliśmy kursu, a po prostu daliśmy komunikat, że poszukujemy kobiet do transformacji sylwetki, a szczególnie dołu ciała. Czyli mieliśmy już kobiety, które są zainteresowane przede wszystkim pośladkami, no bo zapraszaliśmy je na darmowy webinar. Następnie zostało wytłumaczone od A do Z, zbudowane zaufanie i w końcu C T A, czyli wezwanie do konsultacji na terenie Warszawy. I teraz trzy punkty, które spowodują, że Twój klient faktycznie będzie zadowolony z tego webinaru, a Twój webinar czy też wideo Sales Later będzie skuteczne. Temat przewodni i wartość. Potrzeba musi być silna, środek nie może być rozczarowujący. Czyli jeżeli ja teraz obiecałbym Ci, że na przykład po tym webinarze czy po tym wideo szkoleniowym będziesz zarabiał milion złotych, a tego milion złotych zarabiać nie będziesz w ciągu następnych siedmiu dni, no to nic innego jak czcza obietnica. Teraz najgorsze, co można zrobić, to po prostu obiecać komuś gruszki na wierzbie. Bardzo często widzę wideo czy autowebinary, które są po prostu <laughs> stricte sprzedażowymi webinarami. Oczywiście one mają cel sprzedaży, ale nie tylko i wyłącznie przekazywać wartość, która w sumie nie ma wartości tak naprawdę. To są webinary stworzone tylko po to, żeby przez dwadzieścia parę minut czy czterdzieści pompować się i nic z tego nie mieć. I teraz problem, który przedstawiasz w swoim autowebinarze czy tym wideo szkoleniowym, powinien być złożony i podlegający dyskusji. I teraz dlaczego uważam, że problem budowy pośladku jest złożony? Mianowicie, możesz sobie przejść po ulicy i wypytać na przykład dziesięć przypadkowych kobiet, w jaki sposób budować pośladki. Założę się, że każda z tych kobiet będzie mówiła co innego. Każda z tych kobiet będzie miała swoją jakąś teorię. Ze starych czasów fitness, z nowych czasów fitness, ktoś będzie doedukowany, ktoś nie, natomiast każda z tych kobiet będzie miała swoje przekonania na ten temat, które trzeba będzie wyprostować. Jeżeli nie wiesz, co jest palącym tematem lub nie chcesz mówić o pośladkach, a jesteś w innej specjalizacji, zapytaj swoją grupę docelową. Jeżeli nie masz takich osób na social mediach, po prostu zapytaj swoich znajomych, co by było dla nich palącym tematem. Dwa. Komunikacja. Od reklam przez webinar, aż po content i sprzedaż. Jeżeli komunikacja będzie niejasna, czyli jeżeli Twój klient zapisuje się na webinar o pośladkach, a widzi tam, w jaki sposób wyciskać na klatę, ile ma wyciskać. Jeżeli ja dzisiaj zapraszam Cię na wideo szkoleniowe z zakresu tworzenia lejków, a będę Ci mówił o tym, jak kleić i montować wideo, no to troszkę się tutaj nie zrozumieliśmy i troszkę tutaj jesteś prawdopodobnie zawiedziony tym, co widzisz. Czyli przede wszystkim, kim jest mój klient. Po drugie, czego oczekuję od takiego wideo. Po trzecie, co mogę mu dać za darmo, wzbudzając jego zadowolenie. Na pośladkach jak melony, oprócz tego, że kobiety dostawały ode mnie bardzo dużą wartość w postaci tak jakby wykładniczej, zostało wyłożone wszystko, co na temat budowania pośladków dla laika jest ważne. Oprócz tego dostały darmowy program treningowy, jakieś tam przepisy i ogólnie to była taka paczka, która była no, warta niż jeden e-book na polskim rynku fitness. I teraz trzy. Forma przekazu. Jest to forma wideo. Musisz być pewien, że mówisz do osób takich jak on, czyli że forma komunikacji została dostosowana do grupy odbiorców. Jeżeli twoim odbiorcą jest pani Grażyna, pan Janusz i będziesz mówił naukowym bełkotem, zanudzisz go. Ten twój potencjalny klient musi być zadowolony ze spędzonego czasu, czyli ten czas musi być warty tego, żeby on tam był. On musi z tego coś wyciągnąć, musi być fajnie, luźno, nie może być zbyt naukowo. Poczuć efekty tego webinaru czy szkolenia. I teraz w jaki sposób poczuć efekty oraz jak sprawić, żeby twój odbiorca był aktywny i ciekawy, za chwilę Ci pokażę. I widzisz, same zapewnienie, że za chwilę Ci pokażę, powoduje, że prawdopodobnie jesteś teraz w większym napięciu i staraj się podczas swoich przemówień oraz swoich wideo przekazywać informacje, które za chwilę będą wyjaśnione.
A ja teraz, zgodnie z obietnicą, pokazuję Ci, w jaki sposób utrzymywałem uwagę widzów. Zrobiłem to w bardzo prosty sposób, ćwiczeniem na żywo. Chciałbym Ci pokazać moje wideo z webinaru i co chciałem tym osiągnąć. Przede wszystkim chciałem pokazać dziewczynom, z jakich powodów nie będą lub mogą nie czuć pośladków lub co jest składowymi tych powodów. I teraz je wymieniam i za chwilę przechodzę do testu.
Aktywnej stopy, ból lędźwi, przywodzicieli lub być może ud. Cztery. Zła technika ćwiczeń i pięć. Złe tempo ćwiczeń. Zanim przejdziemy do tych rzeczy i będziemy po kolei je omawiać, chodź, zróbmy test, czyli zaczniemy sobie na tym live'ie ćwiczyć, po prostu ćwiczyć, żebyś zobaczy, żebyś, żebyście zobaczyli, jak w praktyce to wygląda i jak możemy to ogarnąć na już, w tym krótkim zestawie. I teraz, zanim przejdziemy do części clue, wykonajmy sobie test. Najprostszym testem będzie ćwiczenie hip thrust na kanapie, czyli opieram się o swoją kanapę z tej pozycji. Rączki na biodra, opuszczamy sobie w dół, wychodzę do góry w pozycji, w której moje żebro jest przedłużeniem, schowany brzuch, napinam mocno pośladek. I teraz zróbcie to ćwiczenie w dziesięciu powtórzeniach i dajcie mi znać, tak naprawdę zastanówcie się, co czujecie. Nie robiliśmy żadnych ćwiczeń wcześniej. Co będziecie czuć w momencie, kiedy wychodzicie do góry, kiedy jesteście w tej pozycji, w tej pozycji? A. Czy to są pośladki? B. Czy to są uda? C. Czy to są lędźwia? Być może to są kolana czy stopy. Dajcie znać w komentarzach. Za chwilę zobaczymy, ile osób ma z tym tak naprawdę problem i co czujecie w trakcie.
Jak się domyślasz, oczywiście to było na żywo, więc ludzie mogli zostawiać komentarze.
Pierwsze odpowiedzi. Udo, pośladek, bardzo dobrze. Udo, kolano, nic nie czuję. Stopa, lędźwia, pośladek. Teraz policzymy sobie, ile odpowiedzi jest za pośladkiem, a ile partii czujecie dookoła, nie czując pośladka. Niestety odpowiedzi są takie, jak się spodziewałem, czyli większość odpowiedzi sugeruje, że nie czujecie pośladków w trakcie ćwiczenia. Wynika to z podstawowych rzeczy. Przede wszystkim, żeby to ogarnąć, pokażę Ci kilka ćwiczeń.
I teraz tak naprawdę cel został osiągnięty, czyli no, dziewczyny na własnej skórze zobaczyły, że mają problem z czuciem pośladka. No i teraz tak naprawdę grupa zaktywizowana, idziemy do konkretnych ćwiczeń. Teraz pokażę Ci coś, co mogłem pokazać Ci na początku, ale gdybym na początku nie pokazał Ci tych kilku elementów wcześniej, no to prawdopodobnie ten schemat i tak by nic Ci nie dał. I teraz schemat autowebinaru i tutaj jest rozpisany autowebinar na przykład, w którym sprzedawaliśmy treningi personalne na terenie Warszawy za pomocą kursu Pośladki jak melony. Przede wszystkim nieodłącznym elementem każdego lejka jest content i relacje, czyli to, w jaki sposób jesteś aktywny, co sobą reprezentujesz, czy widać faktycznie, że tym ludziom pomagasz, czy tylko po prostu puszczasz reklamy. Ruch stąd został generowany za pomocą Facebooka, TikToka i YouTube oraz Google
Ads. W większości była to kampania na kontakty z przekierowaniem na ruch, przepraszam, przekierowaniem na witrynę, jak również ruch na profil, w którym można było za pośrednictwem jakiegoś hasła wygenerować kolejkę w ManyChacie, która powodowała, że te osoby mogły otrzymać to, czyli landing page zapisu na webinar. W momencie, kiedy ta osoba została wygenerowana, zobaczyła landing zapisu, na tym landingu zapisu postanowiła, że na tym webinarze się pokaże. Przed webinarem otrzymała es em es a, że za chwilę zaczyna się webinar, bo pamiętajcie, że webinar jest z reguły na żywo lub jest nagrany, e, więc prawdopodobnie udaje, <laughs> udaje wydarzenie na żywo. I teraz tutaj był webinar plus nie umów konsultację. W sumie tak, to był umów konsultację, bo nie, nie sprzedawaliśmy kursu, tylko tutaj było umówienie konsultacji na samym końcu. Natomiast w momencie, kiedy ta osoba wchodziła na webinar, otrzymywała coś ekstra, czyli już na jej kolejce mailowej po webinarze była przygotowana kolejka, która generowała jej nasz darmowy produkt. I tutaj działa się cała magia. Tak naprawdę to jest najważniejszy element, nagranie tego wideo. Następnie do tych osób jeszcze przez następne dwa dni przychodził mail z wartością, mail z dowodami słuszności, mail o charakterze sprzedaży i to wszystko miało wygenerować właśnie sprzedaż. Pomiędzy webinarem a rozmową sprzedażową, czyli dla osób, które się już zdecydowały na zapis tutaj, była generowana automatyzacja S M S. W międzyczasie również za pomocą Facebook, TikTok oraz YouTube Ads został wygenerowany remarketing. Remarketing miał już konkretny cel, czyli wygenerowanie działania do rozmowy sprzedażowej. Sama rozmowa sprzedażowa to już jak na naszej prezentacji, czym jest marketing, jest to element zapytania. No i trening próbny. I taki był schemat naszego autowebinaru. A teraz czym się różni to od V S L-a? V S L wygląda w ten sposób. Przede wszystkim jest prostszy. Nie ma tutaj automatyzacji S M S. Nie ma tutaj webinaru, który jest osadzony na platformie do odtwarzania webinaru. Może być to tak naprawdę osadzone na jakimś YouTubie, Vimeo oraz czymkolwiek innym. Podstawowa różnica jest taka, że to było na naszej platformie wewnętrznej, a to było na platformie EverWebinar. To można było sobie dowolnie zmieniać, czyli pod V S L-em, tak samo jak Ty na tej stronie widzisz kalendarz konsultacji, a po zapisie do kalendarza konsultacji przekierowaliśmy do Thank You Page, czyli z naszej strony W W W, gdzie ta osoba mogła zobaczyć jeszcze inne dowody słuszności. I tak naprawdę schemat jest podobny, bardzo podobny, ale inny. Tu jest zdecydowanie więcej pracy i guzdrania się w tych wszystkich automatyzacjach oraz procesach oraz żeby to był efekt na żywo, a tutaj jest efekt tak jakby statyczny. I teraz przejdźmy do jasnego podsumowania, czym to się różni.
Przede wszystkim autowebinar jest, powinien, a może też po prostu udawać, że jest na żywo, plus sprzedaje emocjonalnie. On sprzedaje tu i teraz. Podczas oglądania ludzie widzą komentarze, mogą po prostu rezonować z twórcą, jeżeli twórca to dobrze zaplanuje. Czują się częścią tego wydarzenia, mogą pytać oraz widzą inne osoby. I teraz one time offer, czyli O T O, wzbudza dodatkowe emocje i wywiera presję. Na takim autowebinarze z reguły otwieramy okno sprzedażowe, które trwa jakiś czas, czyli powiedzmy przez następne siedemdziesiąt dwie godziny, przez następne dwanaście godzin, przez następne pięć godzin jesteś w stanie zapisać się do naszego programu albo kupić coś w niższej cenie. W przeciwieństwie do V S L a materiał jest z reguły statyczny, osadzony na landingu, służący do oglądania. Trwający krócej niż autowebinar, może nie być tak perswazyjny, sprawdzi się w produktach niższej ceny lub niezobowiązujących silnej potrzeby zapytaniach lub po prostu ludzi bardziej świadomych. Mianowicie to, co ty dzisiaj widzisz, jest niczym innym jak V S L-em, czyli tak naprawdę ty sobie możesz to otworzyć, zamknąć, wrócić do tego, przeanalizować, co zostało tu powiedziane i tak dalej. W przypadku autowebinaru takiej możliwości nie ma. Wymaga subskrypcji na przykład na EverWebinar. Potrzebujemy narzędzia typu EverWebinar, dodatkowo charakteryzuje się to wydłużoną konstrukcją lejka opartą o mailing, natomiast również jest to w V S L-u, ale nie ma tam S M S-ów. Mogą być, ale nie ma. Oraz formularze zapisu na wydarzenie. Tutaj jest formularz zapisu na, z reguły na listę mailingową, tutaj konkretnie na wydarzenie i zanim to wydarzenie się odbędzie, również dostajesz kilka maili. W V S L-u tego nie ma. To osadzenie jest po prostu prostsze. Jest to z reguły na YouTubie, albo na Vimeo, albo na przykład na wewnętrznym serwerze. Jest prostszy do zautomatyzowania i nie wymaga zewnętrznych narzędzi. EverWebinar na przykład, no to z tego co ostatnio płaciliśmy za subskrypcję, kosztuje sześćset pięćdziesiąt dolarów za rok i to jest najtańsza wersja. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię związaną z przekierowaniami, czyli punkt trzeci, dodatkowe przekierowania. Niestety i stety musisz mieć dodatkowe przekierowanie, jeżeli chodzi o pokój w autowebinarze, czyli tak naprawdę no, ten webinar się dzieje, tam dochodzi do jakiejś konwersji lub nie dochodzi, natomiast kiedy ma dojść do sprzedaży, no to musisz wyjść, musisz przekierować swojego widza do jakiegoś miejsca. On nie kupi tego na autowebinarze. W przeciwieństwie na przykład do landingu osadzonego z V S L-em, gdzie pod takim materiałem bezpośrednio może być przycisk kup lub może być przycisk zapisz, bo tam będzie na przykład widoczny Twój kalendarz. I teraz drogą podsumowania bardzo dziękuję Ci za uwagę. Dziękuję Ci za dzisiejsze szkolenie. Moim zdaniem szkolenie krótkie, proste, treściwe, ale też wartościowe. Jeżeli myślisz inaczej, oczywiście daj mi feedback, bo bardzo zależy nam na tym, aby nasze materiały były coraz lepsze, aby to, co przekazujemy, było coraz wyższej wartości. I jeżeli chcesz rozwinąć swój trenerski biznes, być może jesteś właścicielem studia, które nie pozyskuje regularnie klientów, być może jesteś właścicielem siłowni, sieci siłowni, być może catering dietetyczny lub cokolwiek innego w branży fitness, odezwij się do nas na niezobowiązującą rozmowę, a podczas takiej rozmowy po prostu
Zbadamy, czy jesteśmy w stanie w ogóle Ci pomóc. Jednym z częstych błędów naszej konkurencji, czyli innych agencji czy freelancerów, jest to, że chcą pomóc wszystkim, nie wiedząc, jak pomóc. My kierujemy się przede wszystkim indywidualnym podejściem, czyli to, co ja nawet dzisiaj przedstawiłem, czyli lejek auto webinar V S L, nie będzie sprawdzał się u każdego. Albo ze względu na produkt, albo ze względu na twórcę, albo ze względu na okoliczności czy czas. Za dziś jeszcze raz bardzo dziękuję i do zobaczenia na konsultacjach lub w następnym materiale. Cześć!